Panie Wiesławie, rzepak bardzo dorodny, też widzieliśmy, jaka ta gleba jest bogata w życie biologiczne. Czego pan się spodziewa w tym sezonie po nim?
Zapowiada się bardzo dobrze, ma stosunkowo, przynajmniej do ubiegłego roku, zdrową łodygę. Był w miarę dobrze chroniony. Myślę, że jeśli nie będziemy mieli jakiegoś gradu i jakichś innych anomalii, no to w rzepaku to jest zawsze niebezpieczeństwo mówić o plonie, ale plony no, wyglądają na ponad 4,5 tony, myślę, że nawet 5, ale to lepiej o tym mówić za miesiąc. Ale jak na razie jest bardzo ładny, mamy bardzo grube łuszczyny i przede wszystkim zdrowe. I przede wszystkim, bo plon w rzepaku to jest chyba przede wszystkim MTN. Jak jest masa 1000 nasion, to mamy wysoki plon, a tu się wszystko, no i wody mamy też jak rzadko kiedy bardzo dużo w tym roku, także plony się zapowiadają bardzo dobrze. No i odmiana jest bardzo sztywna, bardzo, bardzo widzimy, że ona, no może po tej stronie tak nie widać, ale tutaj po drugiej stronie widzimy, że jest bardzo mocną taką, jest o mocnej budowie, mocnym pokroju. To też jest ważne, żeby ten plon utrzymać, bo
Dokładnie tak. Tutaj mamy trzy odmiany: PT293, PT297 i PT298. Tutaj stoimy na wysokości odmiany PT298. Widzimy rzeczywiście okazała roślina, bogato tutaj zaopatrzona w pędy boczne. No rzadkość w tym roku, system korzeniowy, palowy przy tej technologii raczej dobrze wykształcony. Obserwuje się bardzo często bardzo płytki system korzeniowy, co jest niebezpieczne, szczególnie w momencie, gdy mamy suszę. Tutaj jest dosyć dużo inwestycji, jeżeli mówimy o ochronę. Na pewno łodyga jest ochroniona. W roku ubiegłym mieliśmy taką specyficzną sytuację, gdzie było duże porażenie kowaczem brukwiaczkiem. W tym roku jest to upilnowane. Widzimy, że ta część newralgiczna, bardzo ważna, jest też dobrze skrócona. Tutaj nie było niebezpieczeństwa przemarzania z uwagi na to, że szyjka korzeniowa została tutaj bardzo dobrze osadzona pod powierzchnią gleby.
No i zdrowotność wzorcowa. Tutaj widzimy zdrowe łuszczyny, brak porażenia twardzikową, nie widzimy elementów suchej zgnilizny kapustnych.
Zdrowe uszczyny, nie? Fajne.
Jest dosyć duża zapowiedź na wysoki plon. Do takiego dążymy. Tutaj te poszukiwania w tych naszych doświadczeniach idą w kierunku wyodrębnienia tych najbardziej wartościowych odmian, które będą pasowały do profilu produkcji, którą tutaj akurat nasz gospodarz na całej powierzchni stosuje, czyli uprawa bezorkowa. I myślę, że PT298 bardzo dobrze się komponuje do tej technologii. Widać to tutaj po tej architekturze. Także liczymy na wysokie plony i niech to będzie piątka z przodu, tak sobie życzmy.
Przy tej cenie rzepaku to tak by sobie chyba każdy rolnik życzy i każdemu rolnikowi powinniśmy życzyć.
Ło.
Dokładnie tak.
To by był skok na bank trochę, ale tego dokładnie.
Tak, tak. No raz na parę lat trzeba zarobić.
Zapowiedź dobrych cen to oczywiście idą w parze z inwestycjami, które pewnie zaprocentują tym plonem.
A też takie jeszcze pytanie, bo tak sobie patrzyliśmy międzyrzędzia bardzo czysto, jeżeli chodzi o zachwaszczenie, czym pan zwalczał chwasty?
Belkar z kliperem tutaj już stosujemy drugi, bodajże drugi czy trzeci rok. No i trzeba powiedzieć, że się bardzo dobrze sprawdza i to, że u nas przy tej uprawie, gdzie na powierzchni jest taki duży nieporządek, bałagan wręcz, dużo resztek pożniwnych i my tylko możemy robić jako środkami pogłównymi. I trzeba powiedzieć, że no jeśli się już trzeci rok stosuje, to środek jest dobry.
To też jest ważne przy uprawie pasowej, na co chyba warto, żeby każdy zwrócił uwagę, jeżeli sieje gdzieś tam ściernisko i tak jak pan powiedział, tego bałaganu jest dużo, no to środki doglebowe one no nie dają rady, nie wytrzymują, nie są w stanie się związać z tą glebą i utrzymać ją w pełni, prawda, więc...
No właśnie i druga sprawa jest jeszcze ta. Wschody roślin tej rośliny uprawnej są równomierne, ale przez to niedogniecenie, gdzie jest w międzyrzędziu, gdzie nie ma takich dobrych warunków do wschodów, te wschody chwastów są rozciągnięte. I my musimy nawet odczekać trochę dłużej, żeby nam, no może nie wszystko, ale prawie wszystko powschodziło i wtedy stosować. A te preparaty nawet na późniejsze fazy, tych wcześniej wschodzących, bardzo dobrze działają, nie przepuszczają i no to się dobrze sprawdza ta technologia.
To jest dobry patent na nasze problemy, szczególnie stulicha psia tutaj jest dosyć poważnym problemem na Lubelszczyźnie i akurat ten układ belkar kliper bardzo sobie dobrze radzi.
No tak.
Z chwastami krzyżowymi, bo tutaj taszniki, tobołki to również bardzo dobra recepta na zwalczanie tych chwastów krzyżowych.
Mhm. Stulisz lekarski też jako taki. Mhm.
Tak.
Mamy tutaj, stoimy na 70-hektarowej plantacji rzepaku i muszę powiedzieć, że mamy jedną stulichę oddaloną tutaj ze 200 metrów i tylko możemy ją obserwować <laughs> przez lornetkę.
To hodowla zachowawcza.
Jedna sztuka na 70 hektarach jest.
Wiele gospodarstw poszło w to rozwiązanie, bo tutaj ten problem dotyka nie tylko gospodarstwa w Rogowie, ale też no, cały ten pas gospodarstw na wschodniej tutaj części województwa borykał się z tym problemem.
To też...
No i w zasadzie w krótkim okresie czasu te gospodarstwa zastosowały tą technologię, która procentuje tym, że plantacje mamy czyste i no, nie zagrażające głównej uprawie.
Mhm. A w innych rejonach kraju też warto wspomnieć o bodziszku, o makach, tak, które też są fajnie kontrolowane i zwalczane przez te rozwiązania, więc no, w uprawie pasowej w ogóle to jest bardzo fajne, tak.
Komosa rdesty w zaawansowanych fazach również bardzo dobrze tutaj ten układ zwalcza.
A wiemy, że co kilka lat mamy z tymi ciepłolubnymi chwastami problem, bo to jak jest bardzo ciepła, sucha, upalna jesień, to komosa i rdesy potrafią szybko gdzieś w tym rzepaku wyskoczyć i faktycznie też wtedy te środki nalistne działają po prostu dużo lepiej niż doglebowe.